Mój wujek pracuje w Epic Games. Zadzwonię do kolegi.
Dobra, jeszcze przed obejrzeniem tego filmiku zrobimy szybkie, szybkiego giveawayka na dwie dynki i jedną, jednego cykutę. Oczywiście zostawcie, zostawcie suba, lajka i komentarz ze swoim nickiem oraz jakiś miły komentarzyk oczywiście z tym nickiem. No i w kolejnym odcinku wylosujemy te trzy, trzy bronie, oczywiście trzy bronie dla trzech osób. Cykut to sto sześć, dynka sto sześć i dynia kolejna sto sześć. Myślę, że spodoba wam się taka, taki mały mini giveaway. Tego przecho- przechodzimy do skamowania. Siema, siema, z tej strony Kroko. Dzisiaj mm, myślę, że nie wiem, oskamujemy sobie jakiegoś dzieciaczka totalnego. Jest jakiś, nie wiem, chłop tutaj. Halo?
No co?
Nie wiem, weź co tam masz na trade'a.
No mam dobre rzeczy.
No a jaką na przykład? Najlepszą chcę.
Mam takiego...
Dobra, myślę, że to szybko pójdzie.
Cze- czekaj chwilę.
Mam jeden pomysł. Myślę, że on tego nie ogarnia. Nie wiem, uznajmy, że mamy grabarza.
No dobra, mam takiego grzmiący giermek na wodę.
sto trzydzieści damy mu. Jaka moc?
pięćdziesiąt osiem.
Dobra, to to może być. Ja ci dam, nie wiem, grabarza sto trzydzieści.
Co?
No, to chcesz? Albo, albo poczekaj. Ja, ja chcę, żebyś mnie nie oszukał, bo wiesz, to grabarz to tą mocna broń. Chodź, chodź, pójdziemy na sprawdzarkę.
Ja też mam grabazia.
Chodź.
Wypuść.
Chodź.
A ja też mam grabazia, ale nie sto trzydzieści.
<laughs> Dobra, to będzie łatwy skamik.
Gdzie ta sprawdzarka?
No tam już za rogiem.
Tu się.
Nie wiem, jeżeli film wam się spodoba, to zostawcie tutaj łapkę w górę. No, zleć sobie tam w dół. Nie wiem, zna tą bazę na pamięć jakąś.
Tu jestem. I co, co tu się robi?
No nie wiem, wywal mi tam broń, ja chcę zobaczyć, jaka to będzie.
No dobra, trzymaj, ty wywal swoją.
Ja ci wywalisz swoją, a ja nie widzę twojej broni, weź jeszcze raz ją wywal.
No. Pokaż na trzy, cztery. Trzy, cztery.
Cztery, no. Dajesz, nie widzę.
A ja twojej nie widzę.
No bo ja nie wywaliłem, bo ty nie wywaliłeś. Wiesz?
No ja wywaliłem trzy, cztery.
No, ja nie... Czekaj, odsuń się, bo ja nie widzę tej broni, nie? Hmm. A, dzięki.
I to będzie o, oddawaj to, oddawaj to, oddawaj to.
Łatwy skamik, dzięki. Nie, oddam.
Oddawaj to.
<laughs> Dobra, łatwy skamik.
Oddawaj to.
Bo co? Bo co mi zrobisz?
Proszę cię, mój wujek pracuje w Epic Games. Zadzwonię do kolegi. On jest adminem Epic Games.
Ta, jasne, jasne. No, od razu. No to dzwoń. Chcę usłyszeć.
Nie, bo nie mam telefonu.
Jak to nie masz tyle? No to ja ci nie oddam tej broni.
Oddać, bo nie wyjdziesz.
Jak to nie wyjdę?
O ci, o ci.
No i co?
Oddawaj tą broń.
Wyszedłem, wyszedłem.
Oddawaj tą broń, daj budowanie.
Dobra, jak widzicie, łatwy skamik. <laughs> Łatwy skamik. Co mówisz?
Daj budowanie.
Nie.
O, skamer jesteś.
No to co? Chcesz tą broń?
No.
No to masz.
Ale dobra.
Dobra, siema, dzięki. Zostajesz tutaj na wieczność.
Fajny trade. O nie, o nie, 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 nie.
Siema. Sorry.
Nie.
No i dobra, jak widzi...
Nie rób mi tego.
Dlaczego? No, będziesz moim sługusem dzisiaj.
Nie rób mi tego.
Co on robi, widzowie? <laughs> Jakiś chory człowiek.
Oddawaj tej broni.
Gdzie on jest? On chyba zginął. On zszedł na dół.
Bo będziesz miał bana, zgłoszę cię.
A gdzie ty jesteś?
Odradzam się, odrodziłem się.
O, tu jest. Dobra, to nie oddam ci broni. Trzymaj się.
Nie, nie, skumejcie, skamerze. Oddawaj te bronie.
Bo co mi zrobisz? Dobra.
Zgłoszę cię.
<laughs> To jest się... No, to kie- a kiedy?
Dzisiaj już, już cię zgłaszam.
Nie, nie zgłaszaj mnie. Przecież ja ci nic nie zrobiłem.
O, już cię zgłaszam.
Nic ci nie zrobiłem.
Oszukiwanie podczas wymiany. Potwierdź. Za. Nie. O. Ta. Bował.
Nie rób tego.
Mnie.
Nie, ja ci nie skamowałem.
Wyślij zgłoszenie.
Nie, to dobra, ja ci oddaję bronię, masz.
Oho, już tego nie cofniesz.
Masz.
To nie moje bronie.
Nie, masz. No jak to nie twoje?
Oddawaj mi bronie, bo ci
Mogłabym z tego
Nie no.
zgłoszę drugi raz.
Nie! Dobra, to dzięki, dzięki, dzięki za bronię, siema.
Daj mi tego grabazia. Tego grabazia mi daj. Daj mi tego grabazia.
Dobra. Jak widzicie, łatwy skamik. Tego, wiecie. Jak chcecie więcej, to przynajmniej dziesięć łapek w górę i lecimy z kolejnym odcinkiem z jakim skamerem. Z kamerem. My będziemy skamować dzieci. Dobra, więc trzymajcie się na razie. Pa.